Oj, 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 oj. Oj, ja bym się kłócił.
Nie no, ostatnio dobrze grałem.
Ej, chłopaki!
Ostatnio...
E, jak, jak jest zjazd do boksów, to odpuśćcie sobie za tym banerem Bridgestone'a gaz po prostu i was tak leciutko podbije.
Ale co? Właśnie chcę zobaczyć, jak tam wypierdala, bo jakbym nie chciał już jechać w wyścigu, to wiem, gdzie skończę.
Ostatnio jecha... grałem dobrze.
Ale co, w C S A?
No?
Jak nie wyszło? Piruet idealny. A, linii nie ma na wjeździe. Uuu, fajnie. <laughs>
To czekaj, zobaczę jak jedziesz. Gdzie? A nie, dobra. Nieważne.
Kurde, bo tam się nie wydaje, ale jest spore to podbicie.
Tak, tak.
No.
A, dobra, bo to jest... To jest niewidzialne podbicie.
Ja już jadę na pełnej.
Nie, Leonard, to możesz tam, tam tego. Mogłeś szybciej pojechać. W sensie wystarczyło puścić gaz, a nie hamować. Jak coś.
One more. Ale kurwa wyjechał.
Trening dwa, gdzie kwalifikacje? Nie ma.
No to ja się za, za ten, zaloguję na tego admiona, co to szybciej będzie. A mieć.
No.
Ale po co zmieniasz hasło, no? O Jezu.
Ja pierdolę.
To się teraz zaloguj i przełącz to.
W robocie do, hasło do kompa też trzeba zmienić co trzy miesiące.
No tak, tak, tak. Ale nie kurwa co tydzień jakieś hasło, nie?
Kurwa, skoro jest jeden trening, to czemu nie zostawisz tylko jednego treningu i potem kwalifikację od razu trzeba skakać jak kurwa na bananie czy coś.
No.
<laughs>
No.
Bo tak to właśnie jest.
Tak to leciało.
Tak to wygląda.
Patryk Matematyk, pamiętam z Hisz- Francji, kurwa, jak M P D go zjebał.
A, że, że było kółko jedno za mało.
No, jedno za mało, kurwa, było.
<laughs>
Nie wiem.
Misiek?
No.
Pieczyk.
Ale ciężary by były.
Ale beka! Ale beka! Ha!
Tak, grubas.
Dobra. Pierdolenia robota czeka.
Czekaj, co ja to policzyłem, że ile?
Ładnie, kurwa.
sto osiemdziesiąt cztery litry?
Co?
A?
Na pierwszy stint tyle.
Żart, żart, klocków.
Łącz, no łącznie nie. Jedzie.
Start z niskich lotów.
Ej, ja tutaj sprawdzę, Marcel, ja weź normalnie prosto.
Dobra.
Dobra, dobra.
A to, to łącznie to ile trzeba nalać?
Dobra. I nazwę kanału, bo co?
Co on pierdol?
Jak ten tunel, dobry?
Jo, no, spoko, spoko, dzięki.
To spoko. Ja trochę zjebaną kierownicę, więc kurwa, jakoś na niej jadę.
Dopa, kurwa!
<laughs> Ale co?
Nic.
Zaczyna się, zaczyna się.
<laughs>
Dobra, kurwa, zamknąć dupę.
No.
Machnium.
Chodzi taki rozpierdol, że się człowieku zestrasz.
Nie rozumiem, o co mu chodzi z tą nazwą kanału, ale dobra. Ej, to czekajcie, ten... Yy... Czekaj, Seeking, ja mu odpisuję.
Jo.
Nie, nie. Ja pierdolę, no idź mi z takim kurwa torem. Wiem, widzę.
Fajny jest.
Dobra. Też tu Seeking?
No i punkt karny za pisanie.
O, dobra.
No, spróbuję w sumie, ale nie wiem, czy to dobry pomysł.
No to już na pełnej.
Pierdolę, weź to!
Oj chuj, za daleko było.
No, nie, bałem się, że zespuję.
Dobra.
Ile to one?
No. I w moim bingo pojawi, w moim bingo było narzekanie fistaszka
Dobra, mogę ci dać w sumie, bo... Bo mam, miałem...
Ja też to zjebałem.
i mam narzekanie fistaszka.
A, no dobra.
Ale to nie jest najgorzej, no.
Okej, okej. Dobra, ja ten, ja po prostu zahamuję zaraz i...
Jo. Ale to zapierdala teraz.
Ireko to jest jedno i elegancko.
Kurwa! W bandzie jadę.
<laughs> Jak ten, jak Beatrice do Maliny, jedziesz po bandzie.
<laughs>
Pierdolę.
Nie rób tak.
Pierdolę, nie rób tak.
Ale nie knij!
Pierdolę to.
Nie, pierdolę i będę knął.
<laughs> Tacy pizdy do kontaktu.
Dobra.
A po srebrnym kamieniu jest od razu Węgry, nie?
Mm, kurde, nie wiem.
A Belgia, no, a później Węgry i później przerwa.
Mm, tak, tak.
No.
Prawdziwej? Po, potem, jeszcze dwa wyścigi.
No.
I teraz po Silverstone tak jest dwa tygodnie przerwy chyba, nie?
Nie, dobrze, po Silverstone, jo. Ja się zajebałem, przecież już jeszcze kurwa był wyścig.
Po Silverstone ją.
Popierdolili kurwa jak lato z radiem.
Ja pierdolę, kto ten tor wybrał.
Trzeba było ćwiczyć.
Dokładnie.
Jak ja jeszcze dwie godziny temu nie wiedziałem, że pojadę.
A ja też kurwa o osiemnastej się dowiedziałem, że pojadę.
Ja też w sumie.
No właśnie, Pieczyka, czemu w sumie po, po jej nie pojechałeś
Nie!
Równe bolidy, równe szanse.
do V W C?
Dobra, jedź za mną, to cię poholuję, kurwa.
Nie chciało mi się samemu jechać.
Dobra.
O chuj, nie poholuję cię.
O, Martel.
<laughs> Ja pierdolę, ale wyjebałem. Kurwa, ale gorąco, ja pierdolę. A wiatr pod nosem się już kończy.
A na to, że dwadzieścia dziewięć stopni, to no dobra, no to w sumie tak jak u nas.
Kurde, i tak jeździmy najnowsze, to, to dawaj tak, które nie podbijają i będzie dobrze.
Nie wjeżdżaj na tarki, bo kurwa.
A Krzysiu, to jest kwestia moda, bo jest prześwit na dwa centymetry ustawiony.
Kurwa, to ja ci znajdę takie tory, że nie będzie podbijać.
Dobra.
Dobra.
No i do pizdy, kurwa.
A to musi być adekwatnie do wieku moda.
No tak.
Ale że admina.
Jo.
A Dima może jeszcze, co?
Mhm.
Aba, rekord drugiego sektora, ciekawe. Ja w drugim sektorze też pojechałem tak z dwie dziesiąte tylko wolniej od Truskawy.
No ja pierdolę, ta nachylona tarka w pizdę.
Ładnie, ładnie.
Mix.
I jedzie.
Kownik jedzie.
Ale mi się czas zrobił. Dobra, to ja może, ja może ze dwóch wtedy, cześć.
Spoko, spoko.
Jasny chuj! No.
Nie, on jest pierdolnięty.
No i na chuj mu Marcinu mówiłeś o tym.
Ja pier... Nie no, ten Maciek to jest do, pi... do przesady.
Tam było chyba jeden czterdzieści dwie dziesiąte. Albo i trzy. Hmm.
Ja.
Ale to M P D się to slipstreamował chyba, nie? Czy nie? Nie no, to jest...
Licząc na prędkość, to raczej nie.
No, trzysta trzydzieści siedem to chyba nie.
Mm, nie, nie, nie.
Ale normalnie miał trzysta trzydzieści trzy, więc...
O.
Więc mógł coś tam złapać.
Podolski przed Matelele.
Te trzy kilometry na godzinę więcej to no, może robią różnicę.
Mm.
Ojej.
Ja odlewać chcę, kurwa, paliwo.
W sumie ja miałem teraz trzysta trzydzieści siedem, a jadę na M P D. To chyba nie miał.
No to jednak nie. Chyba ale szybki jest. No to slipstream był na pewno. <laughs> Chyba że jeden jeden skrzydła. <laughs>
Mamy do czynienia z botem. Ten, co nigdzie nie ćwiczy, kurwa, przed sesją. Chuj, kurwa.
Witam.
Ja. A mój... No ja to już tak. To już to ostatni będę startował, no i dobrze. Przynajmniej nie rozpierdolę nikogo.
Nie mów hop.
Hop, hop.
Mm. Jak Kimi Antonelli wczoraj.
No jedno podium mu starczyło, kontrakt wypełnił.
No.
A miał w kontrakcie zapisane podium wymagane?
Tak.
Ale serio? Bo nie ten.
Nie wiem, kurwa, wymyśliłem to.
A, dobra.
Ty łykasz jak pelikan.
Dla, dlatego wolałem zapytać.
To kurwa z McLarena. <laughs> Kurwa. Dobra, nikt nie jedzie za mną. Miarę.
Real I S Enable.
Naprawdę, tor do dupy. O.
Ogółem to ten, mam wrażenie, że
Każdy narzeka.
dwa pit stopy, a jeden pit stop to będzie porównywalne.
Fajnie, jestem na boczu. No i chuj.
Dobra, boję się Matelele, wezmę, pojadę jeszcze jedno.
Ja bym im dodał po sto kilo.
Nie wiem.
Tak prewencyjnie.
Dobrze.
<laughs> Balance of performance. Ja...
Nie no, jak Matelele zrobił w trzecim sektorze czterdziesty lepszy czas, to chyba ściął.
Jest taka możliwość.
No, no to...
To czego się nie robi dla podium, nie?
Pani...
A, spierdalam.
Ja.
Dla pole position w zasadzie, no.
M P D, ja ci dam slipstreama jak coś, to czekaj.
No tak, tak. Nie, no niektórzy daj spokój, nie trzeba.
O, to ja przygarnę.
O, no właśnie.
O.
To? Podolski? Nie.
Pin U.
A tarka należy do toru? Bo to Matelele nie ściął. W S trzy. N P V słabe.
Tak?
O!
Zaraz będzie minus pół sekundy.
<laughs>
Gotowe.
O, Wartburger mnie wjechał.
No to na tej szykanie no dużo można zyskać, no to tam no trzeba spróbować generalnie.
No pierdolę, kurwa, na chuj wyjeżdżać wyjazdowy, jak masz się rozpierdolić.
No.
No, no, no nie wiem, no.
Ja wiem, że dawno nie grał, ale ten auto to kurwa w najmniej spodziewanym momencie stoi.
Ej, to kurwa nie można edytować domyślnego seta? Znaczy, ja na przykład nie wiem, jak to zrobić.
O, o co ci chodzi? Jeszcze raz.
Żeby kurwa ten prześwit był większy, bo te podbijanie to do pizdy jest.
No można, ale Patryk by musiał patcha zrobić.
No to idź do roboty, żeby lepiej jechało.
Jakiegoś tam.
Tylko ja nie wiem, jak to się robi.
O kurwa, no to mów, że...
Ja to już czasu chyba nie poprawię.
Eee.
Ale może... A nie, bo to już, a już nie wyjadę nawet, bo mi półtorej minuty.
Ej, tak chuja już.
O!
A kurwa!
<laughs> Misiek się rozlał w boksie. <laughs>
<laughs> Kurwa.
Ej, ej, ja tylko wcisnąłem, żeby wyjechać na, na to.
A jakim, jakim ty bolidem jedziesz? Sauberem.
Sauberem.
To chyba znowu jest ten, chyba jest ten znowu błąd z, z Francji, to Fistaszek musi innym bolidem jechać. Bo tereno wypierdala prawdopodobnie.
Ja...
I to jeszcze z straszkiem.
No, a ten od razu, a ten od razu papież.
No z tego co mi się wydaje, to, to nie.
Papieżczyk to od razu tam kurwa pizdy, nie kurwa. Ha.
W sensie, no jakby, no bo wiesz, może go wywalić po prostu na wyścigu, nie? I kilka innych osób. No dobra, to po prostu reset będzie, nie? Sesji innej.
Czyli co, mam innym bolidem wchodzić, tak?
No na, na razie nie musisz.
Maciek, masz pomiarowe?
To, to ja teraz kurde co ja mam? Normalnie być w boksie czy jak? Bo ja nie, nie, nie wiem.
Na, na spokojnie.
No.
Dobrze.
Nie no, to Fistaszek by musiał, bo to jest Renault niby kolizyjne.
A skąd wiesz, że Renault akurat?
Poczekajcie do końca sesji, żeby były wiadome pozycje po prostu.
No, no właśnie.
Mm.
A skąd ty to wiesz, że A skąd ty to wiesz, że Maciek, że Renault akurat?
A tu się i tak nic nie zmieni, więc... Yy, no bo Piotr yy, odkrył ten błąd na Francji.
A.
No.
Ale no dobra, mam Montelele i tak już nie ten.
Ty M P D, jakie skrzydła miałeś na kwale?
pięć dwa.
I kurwa strasznie tył latał na kwalowym.
No to właśnie chodziło, żeby latał, nie?
Ja chłopa ciągnę i się wyjebał, no życie.
No i tak miałem pół sekundy do...
No właśnie.
Chuj by się odrobił, kurwa.
Halo.
Siemano.
Cześć.
No ma.
No.
Ujebali mi koleso.
Siema, siema.
Ej, Matalele, jesteś?
Jestem!
Ja dałem cztery dwa skrzydło i lepiej się jedzie, nie rzucę tak kurewsko.
A zero? Gdzie?
No, potwierdzam.
Wiem, ale też dałem na początku, ale i tak mnie rzucało, a jeszcze brakowało mi przodu przy okazji.
A to ja po...
Więc na kwale pięć dwa jechałem.
To ja polecam trzy jeden, miota nim jak szatan.
<laughs> Marcin.
A jak jedziecie na wyścig?
No wtedy tam.
Ja straciłem pół sekundy w S dwa do M P D i zyskałem cztery dziesiąte w S trzy.
To, to jest Fistaszek zmienić bolida.
Aha. To co zmienić, tak?
Zgadnijcie jak.
No szykanę już lepiej przejechał.
No.
No. <laughs>
Na jakiego on bolida ma zmienić w ogóle Fistachu? Fistachu?
No na jakiegokolwiek, no. Nie wiem, możesz, o, może być swoim teammate'em w Sauberze.
Nie!
Na pewno się ucieszy z tego powodu. A no jo, bo
Jordan.
Kurwa, na czerwony wyjechałem?
Maliny nie ma. No.
Co jest do chuja?
A Malina trenował.
Jo, ale coś tam, ważna sprawa mu niby wypadła, tak mi napisał i...
Tak jak tobie nieraz wypadała, że ci się gra odinstalowała.
No, no właśnie, sto giga Faktora, no co, co, to nie są przelewki, słuchaj. W boksie stówka jak coś.
Który to był? Że nie ma go w ogóle w stawce?
Jordan na przykład.
Jordan.
Jordan, jo.
dziesięć minut warm-upa, to ja zapalę się.
Ale, ale normalnie, ale Fistaszek normalnie jak punkty zdobędziesz, to na Renault, nie? Idzie.
No tak, no.
To co, nikt nie robi live'a?
Mm. Chyba nie.
Ja będę nagrywał.
Będę grał w grę.
Dobra.
Ja nie robię live'a, bo i tak nie dojadę.
To co M P D, ty startujesz na softach czy na super softach?
No nie wiem właśnie, a na jakich jedziesz skrzydłach?
cztery dwa.
Dobra. No dobra. Niechaj będzie.
Na co komu skrzydła?
Będę za tobą jechał. <laughs>
Czemu za mną?
No bo będę paliwo sobie oszczędzał za tobą. Short shifting te sprawy. I będziesz znowu słyszał.
Przecież ty, ja startuję drugi.
Ale no to mnie wyprzedzisz na prostej.
Chuj, ja nie chcę ci siódemki.
Ale na, na jakich jedziesz oponach im powiedz.
Na którym biegu? No na żółtych raczej, no.
Raczej.
Raczej.
Może też bym sobie na żółtych ruszył. Ja w sumie to...
Ja na
Tutaj żółte ile wytrzymują?
Bo kurwa jak będę mieć super soft, to ci nie spierdolę, będziesz się kurwa ciągnął w jebanym tunelu.
deszczówkach zjadę jeszcze w chuj softów jest.
Dobra. No to proszę wybrać odpowiedni pakiet opon.
Okrągłe.
Yy, obrotowe.
Gumowe.
Robisz.
Prodi. Opony, opony Prodi.
Dwie dychy. Wiem, dwa trzydzieści jeden, no.
trzydzieści jeden.
Dwa dychy.
No. Ja muszę wyjść na chwilę.
Dobra, ja muszę się przerzucić na kabel.
No dlatego mówiłem, że się nic zmieni w wynikach, nie? Dobra.
Mikrofon wyciszony.
O. Misiek chyba tym, słuchawka kablem ruszył. Mu się słuchawki rozłączyli.
Kurwa, a ten Bente to jest dziennikarzem?
<laughs>
Rejselita pierdolni będzie git.
Widziałem właśnie wcześniej.
<laughs> O kurwa, o.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Ja pierdolę, zero przyczepności, kurwa.
Ja. O.
O kurde.
Mikrofon aktywowany.
Plecy?
Zara. Zara będę.
O kurwa, masz. A, bo przednie ten. Gubiłem, kurwa, na Podolskim.
Gdyby nie ta hopka na wjeździe do boksu, to w sumie dwa pity byłyby dużo lepsze.
Um, no. Czyli... A, czekaj, kurwa. Mhm.
Zaraz wbiję jak coś.
Shit.
Nie ten przycisk.
Nie?
Na zdrowie. O kurwa, to to aż taka chopka jest?
No.
No, jak przy po szkole podstawowej.
Masz wjebany próg zwalniający przed tym.
To ile tam trzeba jechać, żeby to...
Ty, a ja jadę dwieście dziewięćdziesiąt i mnie lekko podbija, także nie wiem.
Bejtuję w jakiś inny sposób.
Nie no, proszę.
A!
A.
No, zmienił.
No mam.
No właśnie.
W wyścigu chyba z tym problemu nie będzie, nie?
No właśnie, może być.
Może być. Weź może to, co ja mam. Albo to, co inni mają na przykład.
No, Jordana weź z fistaszkiem.
No. No.
Szybkie pytanie, mocno szumi?
Dobra, czekajcie, tylko ja sobie przetestuję ten wjazd, bo...
Trochę ta, no. Później.
Nie, mam wentylator, dlatego pytam, czy szumi.
No, przetestuję, bo się wypierdoliłem.
Ej, bo ktoś o coś pytał, nie słyszałem.
No ja, czy mocno szumi, mam wentylator włączony.
Nie.
Nie, ale teraz ciebie słabiej słychać.
Jeszcze nie, ale jak... No.
A mogę Aro, Arrowsa wziąć na... A mogę Arrowsa wziąć na ten wyścig?
Tak, powiedzieliśmy, że tak, no.
Dobra.
No już nie chcesz fistaszkiem jechać.
Dajcie mi narni.
Miniardi.
Ja mam żółty czarny bolid z żółtymi oponami.
Mini, mini, miniardi, miniardi.
Ach.